Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Sharknes, a witam was w kolejnej części z parkura na moim kanale. Nagrywam to o godzinie osiemnastej czterdzieści jeden we, w niedzielę. Zapraszam do oglądania. Nagrywam akurat dzisiaj, to będzie jako premiera, bo to znaczy mm, wrzucę ten odcinek o siedemnastej jutro. Nie chcę dzisiaj. Wrzucę, wrzucę to o siedemnastej i, i, i będzie dobrze. Dobra, bez przedłużania zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, byście zostawili po sobie pamiątkę i, bez, i znowu be, mówię, żeby bez przedłużania przechodzę do parkura, więc e, lecimy. Uff. Pamiętam drogę, a tak ogólnie to ja zmieniłem wersję na jeden osiemnaście, na jeden osiem osiem, ponieważ y, na zwykłej wersji Minecrafta jeden osiemnaście jeden, akurat na, wtedy na tamtej grałem, to się dużo zacinało i postanowiłem, że zmienię wersję i zmieniłem na jeden osiem osiem Blazing Pack. I nie powinno być teraz żadnych problemów. Tutaj miałem z tym problem. No, jest to łatwe, no ale ale no przy tym ostatnim zawsze tak kończę. Ja dzi- dzisiaj to ja chcę to przejść. Nie ma opcji, że ja nie przejdę. Będę tak długo, nieważne czy ten film będzie trwał z czterdzieści osiem godzin, będę po prostu, będę tak długo przechodził, aż przejdę. Naprawdę, bo żeby przy ostatnim było takie trudne, to naprawdę, no średni to nie jest taki mocno trudny. O dobra, już myślałem, że nie, sko- że nie skoczę, ale tutaj niestety nie skoczyłem. I zaczynamy znowu. Już to jest, jest trzecia, czwarta próba? Coś takiego, nie wiem, nie liczę. No, no i zostawcie łapkę w górę. Będę to, ta, będę tak żebrał, aż zostawicie. Pod tamtym odcinkiem musicie zostawić dwadzieścia łapek w górę. Pod tym odcinkiem musicie zostawić piętnaście. Ok? Bo muszę widzieć, że wam się ta seria po- podoba i że chcecie więcej i, i będę z chęcią nagrywał. Oj, dobrze, dobrze, dobrze. No ej, no co mnie tam hamuje? Czyżby znowu rage? Nie wiem, chyba tak. Hmm, hmm, hmm.
Oj, przypadkiem nie nacis- przypadkiem nie nacisnąłem kontrola i, i słabo skoczyłem. Ale teraz już powinno być wszystko dobrze. Pyk. Kontrol. Ajajaj, no przecież no mi te skoki wychodziły za pierwszym razem. Teraz już nie idzie? Nie rozumiem. Uwaga. No serio. Myk, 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 myk. Aj, dobrze, dobrze. Poczekaj, nie za pierwszym razem. No, hmm, hmm. No Bożeż. No wychodziły mi, ale teraz mi nie wychodzą. Bo jestem taki marny w, w tym, w tych parkurach, że, że lepiej przy, przymilczmy. No tutaj wskakuję, tutaj wskakuję, tutaj wskakuję, tutaj wskakuję, tutaj wskakuję, tutaj wskakuję, tutaj wskakuję. No i tutaj wskakuję. I nie wychodzi mi. No, no spacja, no. Bo to też wina spacji. Albo moja wina, nie wiem. Chyba moja, bo za późno klikam tą spację. Dobrze. No kurde, tam jest meta, nie? Tam jest meta. Dobrze! W końcu się udało. Dobrze. Uff. Błagam. No nie! No co jest? Chwila. Gdzie mam iść? Chyba tu.
Dobra, myk. Dobrze, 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 dobrze. No. Dlaczego mi jest tam włączony auto jump? Nie wiem, czy tam jest włączony auto jump, ale tak mi się coś zdaje, bo, bo ja nawet nie klikam tej spacji czasami, a, a to samo podskakuje. Nie wiem, dlaczego to się tak robi. Tutaj przy tym slime bloku. Pięknie. Teraz wchodzimy tutaj. Na te zielone, dobrze. I tu tam jest meta. Tam jest meta. Eee, na ile to jest? To jest chyba na trzy kratki? Na trzy kratki, no to skok jest wykonalny, no ale jak na cztery kratki, to ja mam problemy trochę. Brawo, brawo. Brawo ja. Normalnie. <laughs> No dobra. A czemu mi sprint? Jezu. Ledwo nacisna, naciskam sprinta, a normalnie po chwili mi się wyłącza ten sprint. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. No jak? No czemu to się tak robi? Jakim cudem ludzie to przechodzili w dwanaście sekund? Czy tam trzynaście, nie wiem. Jezu, ja tego parkura nigdy nie przejdę. On jest taki łatwy. No ale ten ostatni skok. Jezu, mogliby przynajmniej blok normalnie przód. Jeden blok do przodu by mogli dać. Ten tutaj. Nie, to jest chyba na cztery kratki, bo jak tutaj są trzy kratki z tego, co mi się wydaje, no to ja tutaj normalnie wskakuję, ale tutaj mam problemy, to wydaje mi się, że to jest chyba na cztery kratki. No, ej! Ta myszka zaraz umrze. No ile można przechodzić, no? I, i czemu mi się jakieś takie <laughs> takie coś załącza? Normalnie. O, widzicie? Przed chwilą to było.
Jezu, już mnie tak wnerwia ten parkour, że ja zaraz będę inny przechodził. Z pięć prób jeszcze i ja wyłączam tego parkura, bo ile można? Już siedzę nad tym parkurem dziesięć minut. Za chwilę będzie piętnaście. Dobra, jeszcze cztery próby. Cztery próby zostały. Trzy próby. Dwie próby. Oj, oj, oj. Jedna próba. Yy, ostatnia próba. Nara. Gdzie są jakieś inne poziomy? Tutaj osiemdziesiąt jeden sekund. A sprawdźmy, sprawdźmy. Yy, średnia. Zakryjemy sobie graczy. Ukryj graczy, dobra. No i start. To jest chyba obojętnie wtedy, kiedy, te, którędy. Czyli se pójdę tędy, tędy i tutaj chyba będę musiał po, po takim czymś skakać. Teraz gdzie skoczyć? I którędy? Aha, czekaj, bo tam są jakieś bloki. Tutaj muszę wskoczyć. Teraz tutaj muszę wskoczyć. Dobra, teraz tutaj, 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 tutaj. Eee, dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Przynajmniej znam drogę. Co się stało? Dobra, tu, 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 tu. Dobrze. Teraz tu muszę. Teraz tutaj. Tutaj, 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 tutaj.
I teraz tutaj, tu, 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 tu. Teraz tu, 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 tu! Nie zauważyłem tego ostatniego, jestem ślepy. Dobra, nieważne, przechodzimy jeszcze raz. Ale ten poziom wydaje się łatwy i bardzo fajny, więc mam nadzieję, że nie będzie problemu z nim. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Patrz, jaki drill normalnie. Pyk, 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 pyk. Ej, muszę tam pamiętać, że nie tylko tu, tylko jeszcze, tylko jeszcze tu i tutaj. Teraz tu, tu, tu i tu. I meta. Słuchajcie, i meta. No i takie poziomy, no to mi się podobają. Normalnie. Podobał mi się, podobał mi się naprawdę ten poziom. No, był fajny. Taki, taki se. Taki se. No i teraz. Oj, czekajcie. No i teraz nadszedł trudny. Poziom trudności trudny. Oj, oj, oj. Będzie trochę trudno, naprawdę. Mm, zobaczmy, ile tutaj. tysiąc sto dwie min- sekundy. Czy tam minuty. Nie, sekundy. Naprawdę. Tutaj da. O, tutaj nawet sześćdziesiąt dwie sekundy. Ej, coś takiego. <laughs> Co to jest? Teraz po tym muszę wskakać. Dobra, i teraz po tych liniach. Teraz oj, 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 tu. Tu, tu, tu i na tą drabinkę. Chyba. Dobra, spoko, spoko. Można byłoby i też tu. Jak ja mam tam wskoczyć? Aha, tutaj jest jakieś wejście. Oj. Po tym ja mam skakać? Że ja tego, panie, nigdy nie zrobię.
Oj, oj. No, wskocz tu rzeź. O. Dobra. Tutaj. Tu. To serio muszę po tym. To jest trudne, bardzo trudne. Aha, to mi się zamyka, dobra. Aj, aj, aj. Tu trzeba jakoś wykombinować. Dobra. Zrobię to. Przejdę ten poziom. Teraz. W tym momencie. Ale dobra, ważne jest to, że ja mogę sobie, jak spadnę tutaj, na przykład, to i tak mogę wrócić. O, teraz na przykład. Myk. Kurde, wskocz na to. Dziękuję. No Jezu! Mnie denerwuje, jak ja siedzę maksymalnie z pięć minut nad, nad czymś, co powinienem to zrobić w minutę, albo trzydzieści sekund nawet, albo w pół minuty, nie no, pół sekundy nawet. Jezu. Właśnie tu. Dlaczego? Proszę. Jezu, aż mnie łapy bolą, naprawdę. Tak mnie bolą ręce. Wszystko mnie boli normalnie. siedemnaście minut, za chwilę będziemy kończyć. No Jezu, no. A jak tutaj wskoczę, no to najprawdopodobniej będę musiał na ten trapdoor i tam będzie znowu jakaś drabinka. No ej! No nie mogliście dać tu tą drabinkę, Jezus. Chyba że... Jak to wygląda w ogóle? Co? Ja tutaj będę musiał wskoczyć i normalnie w tutaj? Ja tego nie zrobię. Są jakieś inne mapy? Czekaj, nie średni. Trudny. Nie wiem, na przykład dwieście osiemdziesiąt osiem sekund. Coś takiego. Dobra. Jak to wygląda? Okej. Dobra.
Oj. Coś czuję, że tutaj będzie problem, więc... Coś czuję, że... No ej! Dobrze. Myk. Myk. Tu są jakieś guziki. Lol. Których nie można kliknąć. O, tutaj skoczyłem, fajnie. Tu, tu, dobra. Jesteśmy. Teraz tutaj. I pięknie. I potem teraz będę musiał się wspinać. Czekaj, spokojnie, ja mogę jeszcze na tą... Chwila, chwila, chwila. Wait, wait. Wait, wait, wait. Jak tu wskoczyć? No czemu to się nie chce wskoczyć? Coś czuję, że chyba się zaklinowałem tutaj. No bo ja tutaj próbuję wskoczyć na tą drabinkę. I dlaczego nie chce mi się udać? Czy ja wskakuję na nią? Dobra, nie wiem. Przy tym tutaj zakończymy ten nasz odcinek. Oj, o, zakończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu, bo to jest bardzo ważne. I nara, siema.